Cześć, z tej strony Oskel i witam was w kolejnym odcinku z gry Wiedźmin. Bo nie wiem, czy pamiętacie na pewno jaskinię, w której ostatnio umarłem? Zapewne tak. Ogólnie kurde, idę do niej znowu. Widziałem, jak gościu robił tą misję, w sensie
Cokolwiek mieszka w tej jaskini, nie jest przyjaźnie nastawione.
widziałem ogólnie ten moment, w którym mnie zabili, jak on to robił. Ja po prostu wlazłem na sam środek i wyszły te trzy maski od razu, nie? On to zrobił tak, że jedna wyszła, więc zanim cokolwiek, to tak, również sprzedać. Zjedzmy sobie parę rzeczy, zrobimy sobie miejsce w ekwipunku oraz no, więcej żywotności, nie wiem. Jak najbardziej na żywotność chciałbym. Aha, dobra, mogę mieć tylko dwie żywotności, no dobra. Trudno się mówi. Jeszcze coś jest? Dobra. Tylko ja bym chciał bardzo... O. I idę sobie bokiem. Jeszcze raz. I sobie pomału idę. Tak, żeby nie było wszystkich trzech. No i pomału. Kolejny. No i w taki sposób uporaliśmy się. Wtedy nie miałem szans. O, co my tu mamy? Zawiera substancję adher. Zarodniki. Dobra. Wtedy nie miałem szansy tego zrobić, ponieważ po prostu były wszystkie trzy naraz i mnie atakowały naraz, więc nie mogłem też za bardzo atakować. Dobra, ale to nie zmienia faktu, że muszę tu jednak uważać. No właśnie. No idź. O, super, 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 super. Dawaj, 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 walcz.
O, pięknie. No. Szybko. On mnie nie atakuje. Ale dobra, dawaj. Dawaj! Zabij go! Dobra. Dobra, udało się, ale kiepsko u mnie z życiem. Muszę sobie zregenerować żywotność. Jak to mogę... Co mogę sobie... Wbite to energia. Ulepszenie broni. W sumie, szczerze, o 20% większe obrażenia, dawaj. Aha, bo to na czas jest. Kurde, gdybym wiedział wcześniej, to... Szlifierki. Aha, na 24 godziny. Dobra, i to tak działa w takim razie. Aha. A, no dobra. Czyli to na tej zasadzie działa. Okej. Tu mamy, co tu jest? Przedmiot fabularny, ludzkie szczątki. Bardzo zniszczone ludzkie szczątki. Super. Trzeba pochować przyjaciela. Jakiegoś tam. To jest wszystko? Czy jeszcze tu mają zamiar... Nie, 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 nie. Ja jeszcze nie, ja jeszcze nie. No. Nie. Zostaw mnie. Nie, ja nie chcę z nim walczyć. Ja mam mało życia. Mam szczątki. Wracam. Tu nic więcej nie ma. Nie chcę niepotrzebnie walczyć. Niby mógłbym dla tej alchemii, ale podziękuję. Dobra. Trzeba pochować przyjaciela Leufardena. Powinienem porozmawiać z kupcem. Dobra. Nie. Wskaż na mapie. Trzeba tam pójść. No to tam pójdziemy i... Nie wiem, czy może zrobię cięcie, może nie. Zobaczymy. Bardzo możliwe. Czy tu napiję?
No. Jestem ciekawy bardzo, jak wygląda właśnie to miasto. Aha, i jeszcze jedna rzecz, zanim o tym zapomnę. Ostatnio nie wiedziałem, o co chodzi z tym znakiem, nie? Czemu mnie nie chcieli przepuścić. Gdzieś tu powinienem mieć takie coś, no taki pierścień podobny do tego. Tylko nie wiem, gdzie to teraz jest. Sakiewka. Eliksir. Dobra, będę musiał później tego poszukać. Mianowicie kojarzycie może, rozmawialiśmy z Wielbnym. On powiedział, żeby jak ktoś nam nie uwierzy, że my jesteśmy od niego, to żeby pokazać mu znak po prostu, nie? Ja wtedy tam nie ogarnąłem. Znaczy między czasie, poza nagraniem, ogarnąłem, że to może chodzić o to, że dostałem może jakiś pierścień czy lub coś takiego do ekwipunku, tylko bym musiał się dokładnie przyjrzeć. Musiałbym się dokładnie przyjrzeć w ekwipunku. Czy czegoś tam nie mam, nie? O rany. Jak tutaj mam na mapie, gdzie ja jestem? Ja tutaj jestem. No, jakoś tak przez las. Nie. No i chyba jak będę mógł tylko, to sobie ogarnę umiejętność zdobywania ziół. Ale widzę, że tędy raczej nie przejdę. Bardzo mnie zastanawia, czy jak będę mógł sobie właśnie zbierać te zioła, to czy będę mógł sobie robić jakieś lecznicze miksturki lub coś takiego, mieszanki jakieś. Bo nie ukrywam, bardzo bym się z tego ucieszył. A jednak z życiem tutaj trochę ciężko. Aż nie wiem, czy obecna maksymalnie. Chwila, bo ja tak krążę sobie, co nie? I tak trochę się gubię. Dobra, muszę pójść tutaj, na tą drogę i tą drogą iść.
Parszywe miejsce.
A, i jak coś, to gra nie jest... Boże, nagranie nie jest tak cicho, po prostu gra jest niesamowicie cicha i...
Żeby po prostu nie było, że nagrania są zbyt cicho. Jest w porządku, ale po prostu gra jest... Maksymalnie możecie zobaczyć opcję dźwięku. No, chociaż można trochę zwiększyć w sumie do 7,5.
Moje stare kości.
Może nie będzie tak źle, zobaczymy. Też chodzi o to, żebyście wy mnie też słyszeli, co nie? Ale też jednocześnie grę. A tak sobie ostatnio sprawdziłem. W sensie jak zrobiłem test sobie jeszcze przed tym nagraniem, że rzeczywiście trochę cicho jest gra. No już jesteśmy niedaleko. Teraz pytanie, musimy wejść do środka przez bramę, czy nie? Mi się wydaje, że będzie trzeba, ale tu i tak są otwarte. Tak, tutaj trzeba.
Ciężka służba.
Czekaj, z kim ja to tam miałem porozmawiać? Powinienem porozmawiać z kupcem. Podróżny, podróżny, ale pytanie, czy kupiec jest gdzieś na zewnątrz? Nie no, chyba w chacie, tak mi się wydaje.
Muszę bardziej oszczędzać.
Dobra, chodźmy, sprawdźmy. Wiecie co? Ja tak patrzę sobie tutaj na OBS-a. Może na razie nie będę ryzykował z tym dźwiękiem. Zmniejszymy sobie do... Dobra, do 7. Będę musiał sobie sprawdzić po nagraniu, czy głośność... Nie no, teraz kompletnie jest cicho. Czy po prostu będzie odpowiednio dopasowane. O, a to co było? A, życie mi zregenerowało, moi drodzy. I zapiszmy sobie może. Zapisz grę tutaj. Okej, i z kupcem trzeba porozmawiać jakimś.
Ech, co za czasy.
3 uncje Optima Mater, kropla roztworu rtęciowego. Oj, przepraszam, zamyśliłem się.
Witaj.
Witaj. Jestem Kalkstein, alchemik.
Geralt. Wiedźmin.
Wiedźmin? Ile byś sobie zażyczył za możliwość zbadania twojego organizmu?
Nie stać cię.
Przysłużyłbyś się nauce? Rozumiem. Choć wziąłem cię za osobę, która szanuje rzetelną wiedzę.
Szanuję naukę i naukowców, także alchemików. W zamian oczekuję tego samego.
Cóż, rozumiem. Może chociaż zgodzisz się na sekcję zwłok?
Za chwilę mój szacunek dla alchemików może się drastycznie zmniejszyć.
No dobrze, już dobrze. Przepraszam.
Nie wyglądasz na tutejszego.
Mieszkam w Wyzimie. Właśnie wracam z wielkiego zlotu alchemików, piromantów i geomantów. Ach, Wiedźminie, Oxenfurt to wspaniałe miasto, kolebka nauki.
Nie wątpię. Doszliście do czegoś konkretnego?
To było niesamowite przeżycie. Przedstawiłem moją dysertację na temat konkretnego? Takich zlotów nie organizuje się, żeby rozmawiać o konkretach.
W takim razie nie widzę sensu.
Nauka jest jak wielka rzeka, pełna pomniejszych nurtów, wirów i zdradliwych rozlewisk. Samotny flisak nie zdoła poznać wszystkich tajemnic rzeki, dopłynąć do źródeł i powrócić. Musi zawinąć do portu, gdzie porozmawia z innymi flisakami, wymieni informacje.
Spije się w trupa i zostawi ostatnie pieniądze w bordelu. Już rozumiem, o co chodzi z tymi zlotami naukowymi.
Nauka jest jak rzeka, nieskończona, niepowstrzymana. O, przepraszam, zamyśliłem się.
Nie szkodzi. Mówiłeś, że wracasz do Wyzimy.
Tak. Gdyby nie kwarantanna, nie traciłbym czasu na siedzenie w karczmie. Prowadzę badania. Bardzo ważne, przełomowe odkrycia wiszą w powietrzu, a ja marnuję czas pijąc alkohol. Nieudolnie wydestylowany alkohol. Wysłałem wiadomość do mojego przyjaciela z koła alchemicznego. Prosiłem, żeby mi załatwił glejt.
Cóż, życzę powodzenia.
Dziękuję. Muszą mnie wpuścić, muszą!
Wszystkim proponujesz badania i sekcje?
Nie, ale ty jesteś przecież mutantem, wytworem nauki, czymś nienaturalnym.
Faktycznie, to wszystko wyjaśnia.
Nie obrażaj się, jestem po prostu ciekaw.
Nie potrzebujesz pomocy Wiedźmina?
Przeczytaj ogłoszenie. Przybiłem je na tablicy przed karczmą.
A no tak, trzeba też będzie tam poczytać te rzeczy, bo tam też są te, jak to się nazywa, zadania poboczne.
Chciałem zapytać o alchemię.
Wreszcie ktoś na poziomie. Już myślałem, że mieszkańcy tej zapomnianej przez bogów wioski myślą jedynie o swoich przyziemnych problemach.
Po pierwsze, nie jestem tutejszy. Po drugie, gdyby wieśniacy myśleli o alchemii, nie byłoby alchemików. Wszyscy umarliby z głodu.
Typowa krótkowzroczność. Alchemia jest matką wszystkich nauk, Wiedźminie. Wiesz dlaczego? Ponieważ pozwala zrozumieć świat. Wszystko, co nas otacza, jest właśnie alchemią, z której próbujesz nieudolnie kpić. W twoim organizmie cały czas zachodzą procesy alchemiczne. To dzięki tym procesom jesz, oddychasz i wydalasz. Powiem więcej, dzięki nim myślisz i czujesz. Alchemia to życie.
Zmieńmy temat, zanim wieśniacy spalą nas na stosie za herezję.
Nie <laughs> można zamknąć ust nauce. Ale niech będzie. Czego chciałeś się dowiedzieć?
Skąd bierzesz bazy do eliksirów?
Aby uzyskać właściwy destylat, potrzebna jest aparatura. Osobiście używam atanatora sprzężonego z alembikiem, który jest dodatkowo wyposażony w kolumnę rektyfikacyjną oraz miedzianą chłodnicę.
Wyobraź sobie, że nie mam pod ręką atanatora sprzężonego.
Praca w terenie. Rozumiem. Jestem pewien, że Olaf ma jakąś przyzwoitą wódkę lub spirytus, które nadadzą się na bazę alchemiczną.
Skąd brać składniki?
Jeśli sam chcesz pozyskiwać komponenty, będziesz potrzebował książek. Znajdziesz w nich ryciny i opisy składników zarówno zwierzęcych, jak i roślinnych. Alternatywą są kupcy, ale to zdziercy. Jeśli chodzi o tkanki i organella potworów, ja wynajmuję wiedźmina lub myśliwego.
Interesują mnie receptury.
Gotowe recepty są rzadkie i raczej trudno je kupić. Zachęcam do eksperymentów. Warto modyfikować istniejące przepisy. Wielu ludzi nie zdaje sobie sprawy, jak wielkie jest znaczenie metody empirycznej w nauce.
Zmieńmy temat.
Ależ dopiero zaczęliśmy.
Bywaj.
Dobra, ale tak czy siak... O! Ale tak czy siak nie znalazłem. No, dawaj, chcę pogadać.
Jakieś wieści?
O, to jest on.
Twój towarzysz nie żyje. Oto jego szczątki.
Tego się spodziewałem, niestety. Co go zabiło?
Echinopsy.
Nic mi ta nazwa nie mówi. No cóż, w takim razie liczę, że dotrzymasz umowy i pochowasz ciało.
Ale
Umówiliśmy się. Godny pochówek, inaczej z zapłaty nici.
co rozumiesz przez godny pochówek?
Od biedy ujdą podziemia w kaplicy Wielebnego.
Aha, no dobra. Powinienem zapytać Wielebnego o zgodę na pochówek w kaplicy. Dobra. Okej. No to chodźmy w takim razie trzeba do Wielebnego.
A później, jak dojdziemy do Wielebnego, to jeszcze zrobię cięcie i się zobaczymy tutaj przy tej tablicy z ogłoszeniami. Daleko to jest? No jejku, jak zwykle na drugim końcu. Okej, jesteśmy już prawie na miejscu. No, już tutaj.
Wszystkich pies.
Wielebny. Miałem z nim porozmawiać, tak? Tak.
Mów szybko.
Chciałbym pochować pewnego człowieka w krypcie pod świątynią.
Rozpaliłeś wieczny ogień. Jestem ci wdzięczny.
Rozumiem, że się dogadaliśmy.
W podziemiach znajdziesz rozpadający się sarkofag. Będzie w sam raz.
Rozpadający?
Możesz go pochować w lesie, jeśli ci nie pasuje.
Wolę sarkofag.
Było małe cięcie. Musiałem ogarnąć tutaj mojego pieseczka. Wiecie, szczeka i nie chciałem, żeby było słychać na nagraniu. Co tutaj jest? Muszę pochować kupca w podziemiach... Nie, tak, podziemiach kaplicy. Gdzie są te podziemia kaplicy? A, gdzieś tutaj. No tak, przecież mam na mapie. A, drzwi do kaplicy. To pewnie może tam w piwnicy? Coś takiego? No była piwnica chyba w tej O, proszę. Oreny. Wino białe. Które zdobi szlacheckie stoły we wszystkich królestwach. Chętnie, ale dobra. Mogę tutaj jakoś coś tego? A, schody na dół są. Tutaj.
Pamiętasz mnie, Biały Wilku?
No proszę bardzo.
Pamiętam. Ścigałeś mnie. Ty i twój upiorny orszak.
Nigdy nie przestałem, chociaż używasz złego słowa.
Dlaczego?
By wypełniło się przeznaczenie.
Załóżmy, że ci wierzę. Zdradzisz mi moje?
Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza, Wiedźminie. Jednym jesteś ty, drugim jest.
Śmierć nie ma przeznaczenia, są tylko przypadki. To bełkot, zjawo, mów czego chcesz albo znikaj.
Śmierć.
Będę za tobą kroczył, czekając na twój błąd.
To nie wszystko. Jest śmierć, ale jest też wybór. Nie będę oglądał się za siebie. Znajdę salamandrę i wypełnię przeznaczenie.
Będę czekał.
Oho.
Ty drwisz z przeznaczenia. Drwisz sobie z niego, igrasz z nim. Miecz przeznaczenia ma dwa ostrza. Jednym jesteś ty, drugim jest śmierć. Ale to my umieramy. Umieramy przez ciebie. Ciebie śmierć nie może doścignąć, więc zadowala się nami. Idzie za tobą krok w krok, biały wilku. Ale to inni umierają. Przez ciebie.
Wow, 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 wow. No, dawaj. Okej. Szczątki. Czerwony meteoryt. Ulepszenie broni. Obrażenia plus 15. Kawałek czerwonego meteorytu może zostać wykorzystany przez kowala do wykucia miecza. Aby wykuć miecz, potrzebujesz 3 kawałków meteorytu. Używając więcej niż jednego kawałka tego samego koloru, można uzyskać specjalne bonusy. Okej, ciekawe. Dobra, ja zakończyłem to zadanie, czy... Czas zgłosić się do Lowera po zapłatę. Aha, no dobra, no to musimy tak czy siak tam wrócić. I tak miałem to zamiar zrobić. No ale nie ukrywam, zaskoczyło mnie. Czyli co, zajść do tej wioski. Okej, jesteśmy. Wchodźmy w takim razie do tej karczmy. I pogadajmy z zleceniodawcą. O, to był on? Nie, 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 to nie był on.
Zoltan, muszę już lecieć. Pogadamy później.
A ten co, uwalił się, czy jak?
Doczekam się prawdziwego śmiałka. Psia krew, zamiast zbić fortunę w dzielnicy handlowej, muszę pozbyć się towaru na podgrodziu i wracać.
Jak pech to pech. Ja też nie mogę dostać się do miasta.
Za dużo czasu zmarnowałem, warując pod zamkniętą bramą. No dalej, może coś ode mnie kupisz. Okradaj mnie, śmiało.
Czym handlujesz?
Moją krwawicą.
Okej, jakieś książki.
Dobra, ale gdzie jest ten, z którym rozmawialiśmy? Dobra, nigdzie nie mogę znaleźć tego Leofardena. Albo jestem ślepy. Ale pomyślałem sobie, że możemy spróbować to jeszcze powalczyć.
To co, powalczymy? Ile masz kasy?
Nie ma mowy.
Czy on ze mnie... 211.
To co, powalczymy? Ile masz kasy?
No dobra.
Nie ma mowy.
Dobra, a jak dam pula?
To co, powalczymy? Ile masz kasy?
Nie ma mowy.
Aha, nie mam pojęcia, czemu nie chce walczyć ze mną.
Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
Nie ma mowy.
Silny pięściarz, nie wiem czemu.
Pięści mnie
Nie bijemy się z tobą więcej. Chcesz oberwać, nieznajomy? My tu walczymy na pieniądze.
Nie ma mowy.
Nie, my chyba, oni się po prostu chyba boją. Bo ostatnio żeśmy z nimi walczyli. Wiecie co, dobra, słuchajcie. Myślę, że poszukam gościa poza odcinkiem i po prostu na następnym odcinku po prostu porozmawiamy i oddamy, zdobędziemy po prostu zapłatę. My już kończymy tutaj. Zapraszam was do kolejnych odcinków na kanale. No i co? Zasubskrybujcie kanał oczywiście oraz dajcie lajka dla zasięgu. I widzimy się w następnych odcinkach. Cześć.
Szukam kogoś, kto zatrzymał się w karczmie.
Rozejrzyj się po stolikach i bocznych komnatach. Tam zazwyczaj goście przebywają. Wieczorem udają się do pokojów na spoczynek. Wtedy przyjdź ponownie rano, żeby z nimi porozmawiać.
W takim razie pójdę się rozejrzeć.
A czego tu chce?
Bywaj, czas mi w drogę.
Wiecie co, jeszcze taka mała niespodzianka. Porozmawiałem z Kaszpeszą, dowiedziałem się, że po prostu wieczorem oni sobie idą do pokojów. Dlatego trzeba przenocować może do rana przy ognisku.
Może powinienem się pośpieszyć.
Do świtu. A dawaj. Gdzieś tutaj. W takim razie jeszcze sobie ogarniemy.
No i teraz powinien gościu być. W karczmie. Jest.
Jakieś wieści?
Pochowałem twojego towarzysza.
A więc tak skończył. Gdzieś w zapadłej wiosce.
To był godny pochówek. Ma nawet własny sarkofag.
No cóż, w takim razie mogę z czystym sumieniem wyruszyć do Wyzimy.
Nie zapomniałeś o czymś?
No tak, oto twoje 200 orenów.
No i super, teraz możemy zakończyć sobie odcinek. O, nowy poziom. Dobra, no to jeszcze raz się z wami żegnam. Do następnego odcinka. Cześć.